Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, w pierwszym vlogu w nowym roku. Jesteśmy we Wrocławiu, a dokładnie jesteśmy na Ostrowie Tumskim. Byliśmy już na basenie w akwaparku, byliśmy już na jarmarku na rynku wrocławskim, natomiast Serhat najbardziej lubi właśnie tutaj Ostrów Tumski, a dokładnie katedrę, więc przyszliśmy. Co prawda jest bardzo zimno, pogoda nam nie do końca dopisuje, ale nie narzekamy, jesteśmy cieplutko ubrani, ja mam cały ekwipunek. Serhat czapek nie nosi, więc też można powiedzieć, że jest jak na siebie ciepło ubrany. Aleks jest w ogóle opatulony ma w wózku swój śpiworek, więc jemu jest ciepło, także spacerujemy sobie. Też nie za długo, żeby się nie pochorować, natomiast właśnie spacer nam nie zaszkodzi. Wiem, że wy też lubicie przebitki z Wrocławia, więc jesteśmy, to nagram wam dzisiaj przebitki właśnie z Ostrowa Tumskiego i okolic. Także jeszcze raz bardzo się cieszę, że mamy już pierwszy film w nowym roku i to zaczynamy filmem z całą rodziną, także my sobie wyjdziemy do katedry i później się widzimy.
Waiting for a sign. Turn back time to fairy tale so awake and alive. Everything about you is honest and true. What do you say? Can you picture yourself with me?
Też się pytacie, czy Serhatowi się w Polsce podoba.
Co?
Jak jest zimno, to chyba mu się nie podoba.
Nie zimno.
Nie jest zimno?
Nie, gorąco.
Gorąco, patrzcie, ma schowane ręce.
Jak w Turcji.
Ręce ma schowane. Czapki oczywiście mówi, że zapomniał, spakował, ale zapomniał.
SK. SK Polska.
Ale bardzo lubi Polskę. Lubisz?
Dużo!
Dużo lubisz. Naprawdę jest zimno, a do tego zaczyna coś padać śnieg, więc Serhat tylko chodzi, robi sobie zdjęcia na pamiątkę.
No.
Masz ładne zdjęcie?
Ładnie. Tak.
Jak byliśmy tutaj 3 lata temu na Ostrowie Tumskim, to takie 3 dziewczyny zatrzymały Serhata i czy mógłby nam pan zrobić zdjęcie? I do dzisiaj, jak Serhat chce mnie zdenerwować, to właśnie mówi, że no, a we Wrocławiu były takie 3 dziewczyny, co to chciało, żebym im zrobił zdjęcie.
And I talk in Polish to them also, and they were so shocked.
No a teraz nie mówisz po polsku jakoś.
He?
No.
Ja rozmawiam z tobą? Nie.
Z nimi.
Z nimi po polsku.
Po polsku.
I on była szok.
Ale takie, wiecie co? Ale takie były takie, a czy mógłby pan no i tak oczami robiły tak? Więc...
Ale ja powiedziałem, ja muszę pytać to mój żon.
Ale zrobił zdjęcie, nie zabroniłam mu zrobić. Słucham cię. Aleks bardzo źle znosi te zimne temperatury. Mówię, on się urodził w Turcji i to jest... I to widać, bo jak tylko zawieje, zapada, to Aleks oczywiście mamo zimno! A jest naprawdę opatulony bardzo ciepło, więc
Is that hot minus odpadam.
Serhat mówi, że jest tak gorąco, że mu zaraz nos odpadnie. A powiem wam, że mi jest zimno, ale jakoś nie ma tragedii. Jak zawieje, to faktycznie jest bardzo zimno, ale tak to nie ma tragedii, nie jest źle. No ale że nie chcemy, żeby Aleks się znowu rozchorował, to przeniesiemy się po prostu na kawę.
Poszedłem
Słucham?
Poszedłem
Co jest?
Stole.
Szachy.
Waking up by my side, sharing your days and your nights, burning up as we get it right. My all-time Lulu. Oh, yeah. I'm dreaming of a dream, holding on to you, fairy tale, no. Your freckles put a smile across my mind, I can't think. Show me your darks and grays. Take me all the way. Waking up by my
Przyjechaliśmy do domu, powiem Wam, że było tak zimno, że tylko po drodze zrobiliśmy zakupy i uznaliśmy, że kawę wypijemy w domu, a z racji tego, że będę robić tę kawę, to pokażę Wam. Wydaje mi się, że powinny jeszcze być, jakie kubki upolowałam z moją mamą do kawy. Takie piękne, z taką większą rączką. Moja mama mówi, że ona jest nie do końca wygodna do trzymania, ale wiadomo, że kawka w ładnym kubeczku jest smaczniejsza, więc 4 wzięła moja mama i 4 wzięłam sobie ja do Turcji. Pewnie się zastanawiacie, jak ja kubki transportuję do Turcji. Zawijam je w skarpety albo w jakieś papiery, cokolwiek, co może je ochronić. Powiem Wam, że jeszcze dotychczas żaden kubek mi się nie zbił. I pewnie powiecie, że przecież w Turcji są kubki. Powiem Wam, że są, ale ładne kubki są bardzo, bardzo, bardzo drogie. A ja nie chcę przepłacać, bo wiecie, to jest kubek, a ja mam małe dziecko, może się zbić. A te kubki dorwałyśmy z moją mamą w sklepie Homla za 10 zł i te, które myśmy kupiły, wykupiłyśmy wszystkie, które były, więc wykupiłyśmy wszystkie 8, 4 dla mnie, 4 dla mojej mamy, ale tych sklepów na przykład we Wrocławiu jest bardzo dużo, więc obstawiam, że są, a teraz jest wyprzedaż tych świątecznych rzeczy, świątecznej kolekcji, więc nawet na stronie możecie sobie tych kubków poszukać. One mają 300 ml, więc są akurat na taką fajną, sporą kawę. U mnie jest tylko jeden minus, że ja nie mam ekspresu, ale mój mąż powiedział, że kupimy ekspres do nowego mieszkania, więc będę miała kubki do ekspresu. <laughs> A tymczasem idę robić kawę, bo już Aleks pewnie niedługo wstanie i skończy się tak, że my tej kawy się nie napijemy. Więc robię kawę, kupiliśmy donuty, donaty, jakkolwiek się to wymawia, i posiedzimy sobie mąż z żoną, bo dzisiaj jest pusty dom, moja siostra pojechała, mój tato jest w garażu, coś sobie tam dziubie, a moja mama również jest w pracy, więc jesteśmy dzisiaj totalnie sami.
Właśnie z Aleksem, mimo tego, że jest zimno, to kolejny spacerek musimy zaliczyć. Idziemy dać ciuchy do tego takiego kontenera na ciuchy. Bo powiem Wam, że wystawiałam na początku i moje ciuchy, których nie nosiłam, i jakieś tam Aleksa ciuchy, do których nie miałam sentymentu. Wystawiałam na Vinted.
Mama, widzimy.
Chodź tutaj, jest ten pojemnik, chodź tutaj. Ale powiem Wam, że użerać się z ludźmi na Vinted, wystawiam rzecz za 5 zł, a ludzie zadają pytania, jakbym co najmniej wystawiała jakieś markowe od projektanta ciuchy, więc wolę włożyć je do tego zielonego pojemnika na odzież używaną. Może to trafi do kogoś, kto tej odzieży tak naprawdę potrzebuje. No a ja mam trochę za dużych ciuchów, więc mam sporą torbę do wrzucenia. Przy okazji Przewietrzymy się, chociaż jest ostatnio taka mroźna pogoda, to warto zawsze chodzić. Zrobiłam też porządek w naszym pokoju, powiem wam, że znalazłam takie fajne rzeczy jeszcze z Erasmusa, więc jak wrzucimy te ciuchy, to wam pokażę. Znalazłam zdjęcie z moimi znajomymi z Polski, którzy również byli w Bursie na Erasmusie w tym samym czasie co ja, także dajcie nam wrzucić te ciuchy i uciekamy do domu, bo ten spacer musi być naprawdę dosyć szybki. A gdzie jest śnieg? Jest śnieg czy nie ma? Co? Śnieg? O, ktoś coś rzucił, tak? Szybko idziemy zrobić herbatkę, szybko. Dzisiaj sprzątałam właśnie w pokoju i patrzyłam co do wyrzucenia, co do oddania, to znalazłam też notatnik, który dostałam będąc na Erasmusie właśnie w Bursie w 2019 roku. <laughs> Chciałam go wyrzucić, natomiast dobrze, że go otworzyłam, bo się okazało, że w środku poza zakładką, którą sobie chyba wezmę, bo jest to taka sentymentalna zakładka z nazwą uniwersytetu, na którym w tamtym momencie się uczyłam, to jeszcze okazało się, że jest moje stare zdjęcie, więc pokażę Wam, możemy się pośmiać razem, jak ja wyglądam. Nie mam pojęcia, ile miałam wtedy lat. Nie mam bladego pojęcia, ale wyglądałam tak. <laughs> Kolejne zdjęcie to jest zdjęcie, o którym w ogóle zapomniałam, że ono istnieje. To jest zdjęcie z moimi znajomymi. Są dwie koleżanki z Polski, które również były na Erasmusie w Bursie. Ja i nasi tureccy znajomi, para, która niestety nie jest już razem, ale są. Nie wiem, czy mnie oglądają, najpewniej nie. Więc mam nadzieję, że nie obrażą się, że ich pokażę. Są tutaj ich podpisy i jest data 22 styczeń 2020. <laughs> Więc jesteśmy tutaj my, byliśmy na wycieczce w Bursie i mam to zdjęcie. Dobrze, że sprawdziłam ten notatnik, bo bym go po prostu omyłkowo wyrzuciła. On jest tak naprawdę puściutki, <laughs> ale okazało się, że pierwsze strony to są moje jakieś próby nauczenia się tureckiego. Wydaje mi się, że to było właśnie podczas mojego Erasmusa, bo są tutaj takie podstawowe zwroty typu oglądać, jeść, moje, twoje, dziękuję, więc wydaje mi się, że to właśnie wtedy jeszcze miałam jakiś taki zapał do nauki tureckiego. Teraz on zupełnie zanikł i nie istnieje. Ale chyba nie będę wyrzucać tego notatnika. Albo zostawię komuś tutaj w domu, przyda, wiecie, zawsze to można sobie jakieś ważne informacje szybko spisać. A samo to właśnie, że znalazłam zdjęcia, moje zdjęcie jak byłam młoda i zdjęcie właśnie z moimi znajomymi tureckimi, więc A jeszcze poza tym notatnikiem pamiętam, że był taki worek a la plecak, ale on nie był jakoś dobrej jakości, więc on chyba szybko mi się zepsuł, z tego co pamiętam. Był jeszcze długopis, ale wiecie, długopis po 5, po 6 prawie latach to on już się wypisał i miałam jeszcze dodatkowo taką kłódkę do walizki. Ja dosyć długo tą kłódkę używałam, ale ona albo się gdzieś zagubiła, albo ja ją schowałam, bo już jej nie mam gdzieś blisko siebie, ale wiem, że ją jakiś czas używałam właśnie podczas podróży przy walizce, ale najpewniej gdzieś albo przy tych, wiecie, przeprowadzkach, przy pakowaniu gdzieś zniknęła, albo gdzieś może jest właśnie u moich rodziców, no ale to nie jest coś takiego ważnego, to są były takie, wiecie, gadżety dla studentów, którzy po prostu przyjechali w ramach programu Erasmus. I aż ciężko uwierzyć, że w tym roku będzie 6 lat, od kiedy ja tak naprawdę jestem z Turcją jakkolwiek związana, bo ja przed przyjazdem na studia do Bursy, to ja w ogóle o Turcji nic nie wiedziałam. Też miałam takie, powiedzmy, ignoranckie podejście, bo miałam niektóre poglądy takie, które teraz mnie denerwują u innych ludzi. A po 6 latach mój światopogląd na temat Turcji, Turków i ogólnie wszystkiego, co z Turcją związane, bardzo się zmienił i mam już te, wiecie, poglądy bardziej rozszerzone, bardziej rozbudowaną mam też tą wiedzę o tym kraju, o ludziach, o kulturze. I niby jak się tak popatrzy do tyłu, to dużo czasu nie minęło, a minęło już prawie 6 lat, bo w tym roku minie właśnie 6 lat. Jakby mi ktoś tak powiedział, że jeszcze 6 lat temu, że ja skończę mieszkając w Turcji z mężem Turkiem, że będziemy mieli dziecko, to bym chyba raczej nie uwierzyła, powiem wam szczerze. Choinka stoi u rodziców w sensie. I nie wiem jak u Was, ale u nas się rozbiera po święcie Trzech Króli. Jeżeli chodzi o ubieranie choinki u mnie w domu, to jest różnie, bo w tamtym roku choinka była ubrana już na początku grudnia, bo myśmy byli na początku grudnia, ale nie było nas na święta. Tym razem przyjechaliśmy w połowie, więc choinka została ubrana tak naprawdę pod koniec grudnia. No a u nas w mieszkaniu w Turcji to wiecie, ja zawsze ubieram szybciej, żeby na Vlogmas była już ta atmosfera i żeby były te dekoracje świąteczne. Ale tak ostatnio siedziałam i mówię właśnie do mojej mamy, czy tam do Serhata, że ja tych świąt jakoś tak nie czułam. Nie wiem, czy to przez to, że jakoś tak wszystko było szybko, na wariackich papierach, czy też dlatego, że cały miesiąc nagrywałam, więc byłam skupiona tak na pracy. Słucham Cię, syneczku! Że byłam tak skupiona na pracy, więc trochę nie czułam tych świąt, ale jakoś tak mi strasznie to szybko przeleciało przez palce. Nawet nie wiem, kiedy te święta się rozpoczęły, kiedy się skończyły, zaraz był nowy rok i wiecie, powrót do Turcji. Ale jeszcze chociaż się cieszę choinką u rodziców, bo jak będziemy w Turcji, to trzeba tą choinkę naszą rozebrać, te wszystkie dekoracje pozbierać, dać do kartonu, bo jak się będziemy przeprowadzać, to nie chcę, żeby cokolwiek się zniszczyło, bo będę używać w przyszłym roku tych wszystkich stroików, tej laski z szyszek. Więc dajcie znać, jak u Was się te ozdoby ubiera i kiedy u Was się rozbiera choinkę. Słucham Cię. Teraz z tą lampką najlepszą zabawę. W sumie wszyscy mają najlepszą zabawę, bo bawią się i koty, i psy, i bawi się też Alex, więc zastanawiam nawet Serhat śmieje, czy nasz syn na pewno jest chłopcem, czy jednak może jest kotem.
Alex Efe. Babacığım. Kotek boyu od Alex.
Ale delikatnie do kota.
A, no, no.
W ogóle Alex, od kiedy przyjechaliśmy, był bardzo delikatny do wszystkich zwierząt. Ani ich nie bił, ani ich nie szarpał. A kilka dni temu włączyło mu się coś takiego, że ciągnie koty za ogon, psa podnosi za głowę i my oczywiście reagujemy, ale jesteśmy w szoku, w sumie najbardziej to ja z moją mamą, czemu mu się w ogóle coś takiego włączyło, skoro wcześniej był bardzo delikatny w stosunku do tych zwierząt, nic takiego im nie robił i nagle pewnego dnia rano wstał i zaczął właśnie zwierzęta ciągnąć i być taki mało delikatny. I się zastanawiam, o co chodzi, a najbardziej to jak ten problem rozwiązać, żeby on tym zwierzętom nie robił, żeby on tym zwierzętom nie robił krzywdy. Powiem wam, że ja widziałam dużo filmików, jak koty latają za taką czerwoną lampką, natomiast pierwszy raz widzę to tak na żywo, bo tak to widziałam na internecie. I to jest świetna zabawka, taka malutka lampeczka, czy taka czerwona kropeczka.
Pokaż.
Już pokażę. I koty za nią latają jak szalone, także wam pokażę.
Nie teraz. Nie teraz, Aśku.
Zostaliśmy w domu sami, nie ma mojej mamy, nie ma mojego taty. I zostaliśmy sami z Aleksem. On już się tak przyzwyczaił do tego, że jest kamera.
Witają.
Przyzwyczaił, tak. Vlogmas robiliśmy, cały dzień nagrywaliśmy i teraz Aleks, jak widzi kamerę, to cały czas chce podchodzić.
Tutaj jest Alex.
Grafi, słyszałeś coś?
Tak.
A ty jesteś Grafi?
Koş bak bakalım. Koş bak bakalım.
Byliśmy dzisiaj we Wrocławiu, powiem wam, że bardzo było zimno. Mi to nawet, mi skóra się taka zrobiła sucha przez ten ziąb.
Ne oldu? Ne oldu babacığım?
Co się stało? Co tam?
Orada mı?
Słyszałeś?
Duydun mu?
U nas są psy, u sąsiadów są też dwa duże psy i te psy szczekają jeden przez drugiego i Alek zawsze podchodzi i mówi: słyszysz?
Gidelim mi?
Słyszysz?
Bakalım mı?
Już Serhata ciągnie, żeby pokazać mu, co słyszy, ale obstawiam, że i tak nic nie będzie widać.
Bakayım.
Ale też takie uroki, mieszkanie na wsi, praktycznie każdy ma psa, więc te psy jak zaczną szczekać naraz, to jest tak głośno. Dobrze, że u nas, koło nas nie ma domów, tylko w większości są bloki, tylko jest jeden dom, później jest przerwa i są kolejne, więc tak bardzo nie słychać. Ale wiem, że jak jest dom koło domu, to potrafi być naprawdę, naprawdę bardzo głośno.
Yam yam mı oldun sen? Sen yam yam mı oldun?
I mam też dla Was polecajkę, bo wiem, że lubicie oglądać takie kanały normalne, życiowe, z różnych zakątków świata, więc zaraz Wam pokażę kanał ze Stanów mojej razem i widzki, i znajomej Karoliny, która nagrywa ze Stanów, także zaraz Wam pokażę.
Hucu hucu yapalım mı? Hucu hucu. Hucu hucu. 1, 2, 3, 4, 5.
A chłopaki tymczasem się huśtają, w sensie Aleks się huśta na Serhacie. Tutaj macie na górze nazwę. Karolina na pewno będzie oglądała, więc pozdrawiam Cię, Karolina. Karolina nagrywa ze Stanów, kochani, mieszka już tam 8 lat. Jej kanał jest, Boże, taki typowo lifestyle'owy, jak mój, codzienne treści, normalne treści, nic jakiegoś wychuchanego, więc jak jesteście ciekawi, to wpadajcie do Karoliny. Ja oglądam, co prawda nie wszystko, bo też nie mam czasu, ale jak wy macie czas, a lubicie, to macie do nadrobienia 332 filmy, więc do dzieła.
Şimdi temizleyelim. Anneyi çiz. Anne.
To jest mamusia? Tak?
Tamam.
Piękna.
Şimdi temizleyelim. Bekle.
Masz syn będzie chyba artystą.
Bekle. Babayı çiz.
Ale gwiazdki piękne.
Bir daha babayı çiz. Ah, tamam. Babi'yi çiz. Tamam. Caca'yı çiz.
Wszyscy niebieskich, Aśkę.
Aferin oğluşuma. Peki Çoça'yı çiz. Tamam. Somalı çiz. Tamam, aferin. Bitti mi? Somohut çiz. Araba. Aferin oğluşuma. Peki kuş çiz. Evet, bravo.
Jeżeli miałabym powiedzieć, czego nie lubię i co mnie denerwuje, to są te Nakrętki, które są przyklejone, przytwierdzone. U nas w Turcji tego nie ma. Te nakrętki w Turcji normalnie odchodzą, a w Polsce one się trzymają. Ja wiem, że je można wyrwać, ale jak chcecie się szybko napić, to ja bardzo często się dźgam tą nakrętką w oko. I ja wiem, że tutaj też chodzi o ekologię i tak dalej, ale czy jest faktycznie sens, żeby te nakrętki były przytwierdzone, jak ktoś się faktycznie na tym zna, to niech napisze, bo mi się wydaje i też każdego, kogo spotykam, to każdy narzeka na te nakrętki, więc nie wiem, czy faktycznie jest w ogóle sens, żeby one były przytwierdzone. Jakoś w Turcji one się odkręcają całe i nikt jakoś, wiecie, nie narzeka, no chociaż, nie no w Turcji ta ekologia trochę leży, ale czy faktycznie jest sens, żeby one były przytwierdzone? Nie wiem. Mi się wydaje, że nie, ale mówię, jak ktoś jest specem i w mleku to samo, jakby, no wiecie, no wy wiecie najlepiej, że wszędzie są te nakrętki przytwierdzone. I po co? Zanim pojawił się w naszej rodzinie Alex, to z Polski zazwyczaj przywoziłam produkty spożywcze i jakieś pierdółki z Pepco, czyli wiecie, jakieś tam dekoracyjne rzeczy, poszewki na poduszkę, coś co w Turcji jest, ale jest drogie, jeżeli chcemy kupić coś ładnego. A od kiedy u nas w rodzinie pojawił się Alex, no to zabieram dziecięce rzeczy. Od kiedy Alex jest większy, to zabieram książki i patrzcie, ile tym razem zabiorę książek dziecięcych do Turcji. To są wszystkie książki, które zabieramy ze sobą z powrotem i będzie trzeba przeorganizować naszą biblioteczkę, bo na te książki oczywiście miejsca nie ma. Na szczęście mamy znajomych, którym niedługo urodzi się synek. Jest to również mieszana para, więc zapytam koleżankę, czy ona by nie chciała dla małego książeczek takich, wiecie, bardziej dziecięcych. No my już mamy takie dłuższe książki typu właśnie seria Kici Koci, gdzie tu jest naprawdę tych stron dosyć sporo, większość jest do czytania, mniej tych obrazków, ale mamy również takie książeczki z Akademii Mądrego Dziecka. Ja tę książkę naprawdę bardzo lubię i bardzo wszystkim polecam. Tutaj na przykład mamy serię z puzzlami, dwuczęściowymi tylko, więc dla dziecka takiego jak Aleks dwuletniego, troszkę ponad dwuletniego, nie ma jakoś zbytnio problemu. Ale najlepsze książeczki kupuje <laughs> zawsze oczywiście moja mama. I kupiła Aleksowi trzy serie, trzy książeczki tak naprawdę, które śpiewają. To są piosenki dla dzieci, takie, które znamy. Ja znam, wy znacie, czy jest to na przykład Panie Janie, Krakowiaczek, My jesteśmy Jagódki, co tutaj jeszcze jest, żebym... <laughs> Wlazł kotek na płotek, więc będą takie książeczki. Aleks bardzo je lubi, nawet już umie rozróżniać. <laughs> Nie? A włączysz nam Panie Janie?
Tak.
Dobra, włącz. To nie Panie Janie.
Widzicie, on już nawet umie rozróżnić, który guziczek do której piosenki, więc to są wszystkie książeczki i ja raczej już nie będę książeczek dokupywać, ponieważ książeczki nie dość, że zabierają dużo miejsca, bo nie da się je, wiecie, jakoś złożyć, upchnąć, to są jeszcze bardzo ciężkie. A no mamy te dwie walizki, ale jednak nie da się ich rozszerzyć, one mają też swój limit, więc z książeczkami to jest na tyle i tak jak mówię, już jak przylecimy do Turcji, jak polecimy, to musimy przeorganizować i książeczki wiekowo, i zabawki, bo tych zabawek, wiecie, moi rodzice mają metraż, mogą sobie to wszystko pochować, natomiast my nie mamy, więc będziemy musieli też zabawki przeglądnąć i co do wydania, to do wydania są ludzie potrzebujący, są domy dziecka, więc te zabawki na pewno znajdą swój nowy dom. A tym bardziej, że musimy zrobić gruntowny przegląd naszych wszystkich rzeczy przed przeprowadzką do nowego mieszkania, żeby tych rzeczy nie było aż tak dużo. A wiecie, to się zbiera, zbiera, a później właśnie przy takich okazjach jak przeprowadzka, to okazuje się, że aż tyle rzeczy nie używamy i one nie są potrzebne i trzeba im szukać nowego domu, więc my akurat przy tej okazji będziemy... Już idziemy, moje dziecko chce się wykąpać, także już muszę iść. Sobie prysznic z Aleksem przy okazji. I doszłam do wniosku, że już chyba jest najwyższy czas, żeby schować świąteczne piżamy, bo my już je nosimy ponad miesiąc, półtora miesiąca tak naprawdę i wydaje mi się, że chyba już najwyższy czas, a tym bardziej, że ja nie chcę, żeby one się zniszczyły, bo będziemy je mieli po prostu na przyszły rok, więc trzeba już je schować, bo ja i Aleks jeszcze w tych piżamach świątecznych chodzimy. Ale jedno szaleństwo, którego nie rozumiem, bo jeżeli jeszcze, wiecie, w listopadzie się pojawiają rzeczy na Święta Bożego Narodzenia, no to jest za wcześnie, ale jeszcze jakoś można zrozumieć. Natomiast ja już wiem, że w sklepach pojawiają się rzeczy na Wielkanoc, co jest totalnym szaleństwem, bo Wielkanoc jest za praktycznie 4 miesiące, bo w tym roku jest to chyba 20 kwietnia i to jest po prostu szalone, że tak szybko się to pojawia. Niemniej jednak pójdę zobaczyć, co jest, bo w Turcji ozdób wielkanocnych nie ma wcale. Nie, ja przynajmniej w ogóle nie widziałam żadnych motywów, wiecie, króliczków, zajączków i tak dalej. Więc może pójdę zobaczyć, żeby jakiś sobie taki element wielkanocny kupić, bo przyznam się, że nie mam w Turcji żadnego takiego elementu wielkanocnego. Jakoś Wielkanocy nie organizuję super hucznej w Turcji, ale fajnie mieć jakiś taki, wiecie, element, tym bardziej, że mamy małe dziecko i też już ono dużo rozumie. Więc jest to dla mnie szaleństwo, ale Sama też pójdę. Jakbym była w Polsce, mieszkałabym w Polsce na stałe, pewnie bym się nie skusiła. Ale ten fakt mieszkania za granicą, jeszcze w kraju, gdzie przeważają osoby wyznające islam, czyli nie ma tej Wielkanocy, więc również ozdób wielkanocnych nie ma. Te ozdoby świąteczne nasze bożonarodzeniowe są, dlatego że Turcy sobie przyjęli to jako ozdoby noworoczne. Ale wielkanocnych ozdób na tą chwilę jeszcze nie ma, nie przyjęli sobie, więc muszę się posiłkować tutaj, dopóki jestem i że jeszcze zdążyłam, że w sklepach w tym roku tak szybko to wszystko powprowadzali. Jeszcze się cieszymy ostatnimi chwilami tak naprawdę w Polsce. Jemy najlepsze, co można jeść, czego nie ma w Turcji, <laughs> czyli różnego rodzaju pasztety, nie pasztety, sery żółte, dobre sery żółte. Wiecie, trzeba korzystać póki się jest i póki można, więc doceniam takie rzeczy, jak przylatuję. Dla Was, wiecie, no normalne jakieś tam, nie wiem, ser żółty, czy pasztet, czy no nie wiem, czy ogórki kiszone. A dla mnie to są takie luksusy i rarytasy na ten moment, więc zawsze jak jestem w Polsce, to się tego najem. I później mi tego po prostu aż tak bardzo nie brakuje, bo jak wiecie, jak ja się przejem, czyli tak się aż najem, przejem, to nie ma takiej tragedii, tak szybko za tym nie tęsknię.